Hejo, hejo, z tej strony Gingerowa, a na waszych ekranach Speed Build. Tym razem, zgodnie z zapowiedzią, zajęłam się budową domku dla naszych uzdrowicielek. Domku, a właściwie domu. Inspirowałam się jak zawsze, wpisując w przeglądarkę domy średniowieczne, naoglądałam się troszeczkę tych obrazków, tych zdjęć, jak to wszystko kiedyś wyglądało i starałam się wybudować taki w sumie mały, jak na tamte czasy, domek średniowieczny. Jak widzicie, postanowiłam wybudować piętro. To piętro jest takie nietypowe, będziecie to widzieli w dalszej części odcinka. To wcięcie, które widzicie między parterem a pierwszym piętrem, takie ma być, dlatego że jak sobie zobaczycie zdjęcia, to te domy miały takie wcięcia, plus miały właśnie takie dobudówki, jak teraz widzicie. Oczywiście okna i drzwi drewniane, tak jak zawsze. Tutaj jeszcze <laughs> dopasowywanie dachu. No i teraz wybór tapet. Jak widzicie, postawiłam na te, które mam już sprawdzone i które bardzo lubię. Podobny układ do tego, co w skansenie, ale jednak nieco inny. Dbałość o detale zawsze ważna sprawa. No i zaraz przejdziemy sobie do środka. Tutaj przed domem, tym razem nie za domem, tylko przed domem, jest ogródek. Ogródek, bo wiadomo, że Gaja i Minerva zajmują się zielarstwem i muszą mieć zioła w ogrodzie. Tutaj, jak widzicie, jest takie piętro. Piętro jest z widokiem <laughs> na dolną część domu. Jak wiecie, ja lubię grać w Skyrim i lubię grać w takie różne inne gry i tam często właśnie jest tak, że domy są, pokoje na piętrze są nie do końca zamknięte, nie mają drzwi ani nic z tych rzeczy, tylko są tak jakby na takim tarasie, <laughs> takim balkonie. Bardzo mi się to spodobało i dlatego postanowiłam naszym uzdrowicielkom też takie coś wybudować. Rozkład pomieszczeń jest taki, tutaj sobie zamontowałam oświetlenie, wiadomo, żeby wszystko fajnie widzieć. I teraz postanowiłam powiększyć to pomieszczenie. Tutaj musiałam dopracować ten szczegół na piętrze. I teraz zajmę się tapetami i podłogami. Oczywiście to pomieszczenie, które teraz widzicie, to będzie pomieszczenie, w którym Minerva i Gaja będą uzdrawiać mieszkańców osady. Czyli taki, powiedzmy, gabinet lekarski. Mam nadzieję, że spodoba Wam się to, jak go odwzorowałam. Oczywiście skorzystałam z tego moda, którego już część z Was mi wysyłała od początku nagrywania osady. Myślę, że jak zobaczycie, to od razu skojarzycie, o który chodzi. No właśnie, chociażby ten stół operacyjny już jest taki dość charakterystyczny dla tego zestawu.
Spędziłam troszeczkę czasu nad meblowaniem tego pokoju, ale efekt końcowy naprawdę mnie zadowolił. Gdybym ja była Gają czy Minerwą, bardzo dobrze by mi się pracowało w tym pokoju. Starałam się oddać klimat uzdrowicielki, która przyjmuje swoich pacjentów, plus tutaj też pracuje nad różnymi miksturami zdrowotnymi, czy przeprowadza jakieś proste zabiegi. Przyjmuje porody na przykład. Mam nadzieję, że Wam się spodoba. Zasłoniłam tutaj tylko jedno okno, dlatego że to okno oddziela jakby ten stół operacyjny, a tam chciałam, żeby Minerwa miała światło i też mogła widzieć, kto do niej zmierza do gabinetu. Teraz zajmiemy się łazienką. Łazienkę zrobiłam bardzo podobną do naszej osady, do tej, którą mamy w osadzie, czyli kamienną, prostą, zwykłą. Na razie też przyznam, że nie mam żadnego jakiegoś ciekawego moda na wyposażenie łazienki, dlatego korzystałam z tego, co już miałam, a oczywiście poszukam coś fajnego. Jeśli będziecie coś mieli też na oku, to możecie podsyłać coś, co będzie tutaj pasowało. Postanowiłam postawić im szafkę i normalne lustro, dlatego że to są uzdrowicielki, one nie muszą mieć miski, mogą mieć już normalnie umywalkę w łazience, szczególnie że wanny mają i dostęp do wody mają, więc myślę, że ta umywalka też może być. Tutaj zajmę się takim przedsionkiem, w którym pacjenci mogliby czekać na przyjęcie. No, tak skromnie, tylko ławka, jakiś kwiatek, oświetlenie. No ale myślę, że w domu uzdrowicielek takie miejsce jest raczej obowiązkowe.
No i teraz zajmę się kuchnią, jeśli dobrze pamiętam, tak? Tutaj skorzystałam z tego w sumie nowego zestawu, który mi wysyłacie. Ten piec pochodzi z tego zestawu i myślę, że kuchnia wyszła mi całkiem klimatyczna. Też zdaję sobie sprawę z tego, że część z Was może mi pisać, że ten dom jest za duży, może jak na to, co mamy obecnie w naszej osadzie. Ale weźcie pod uwagę, że ja te domy buduję już troszeczkę do przodu i troszeczkę na zapas. I dziwnie byłoby teraz wybudować dom taki malutki, a potem znowu przychodzić i znowu go przerabiać i robić kolejny speed build. Nie chciałam tak, nasze uzdrowicielki już mają dom taki, jak powinny mieć, taki jak chciałam, żeby miały. Jestem z niego naprawdę zadowolona. I powiem Wam, że wpisuje się fajnie w wygląd osady, tak z daleka z punktu mapy, ale to Wam jeszcze pokażę. Teraz przeszłam na górę, na górze zrobiłam pokój wspólny Gai i Minerwy. Jak widzicie, kominek, dlatego że musi być ciepło, żadnego ogrzewania przecież innego nie było. Łóżka też są z tego nowego zestawu. Stoją blisko siebie, dlatego że one są ze sobą bardzo związane, więc mogą sobie spać obok siebie. I myślę, że to nawet do nich pasuje. Jakieś książki, świeca, wiadomo, bo prądu nie ma. Dywanik starałam się tutaj jakiś fajny dopasować i wybrałam ostatecznie ten. No i teraz zajęłam się dekoracją. Tutaj początkowo chciałam dać kanapę, ale ostatecznie zdecydowałam, że nasze uzdrowicielki nie mają w tym domu żadnych rozrywek, więc postawiłam im stół do gry w karty przy kominku, myślę, że fajnie. A w tym kąciku powiem Wam, że nie miałam pomysłu za bardzo, co zrobić. I kiedy tak przeglądałam sobie te wszystkie rzeczy, wpadł mi do głowy pomysł, żeby wybudować w tym kącie punkt do medytacji i do modlitw do ich patronki, dlatego że jak już widzieliście w scence, kiedy wprowadziłam uzdrowicielki, patronka jest dla nich bardzo ważna i myślę, że taki punkt, takie miejsce w domu, w którym mogłyby się skupić i łapać kolejne wizje osób, które potrzebują uzdrowień, jest wręcz obowiązkowy, dlatego cieszę się, że jednak na to wpadłam, że nie zapomniałam o tym. No i tak wygląda ich pokój. Tutaj te zioła, które wiszą, to są po prostu zioła, które się suszą przy piecu. No, bardzo się starałam, żeby zioła były wszędzie w tym domu. Wszędzie, tak z umiarem oczywiście, ale żeby były, żeby ten motyw się gdzieś tam przejawiał. I myślę, że mi to wyszło.
Teraz przechodzimy do ogrodu. Bardzo się starałam, żeby ten dom wyglądał, jakby był gdzieś w lesie. Jedyne, czego nie skończyłam, to nie skończyłam tego ogródka tutaj, który widzicie, dlatego że tam one będą miały zasadzone swoje roślinki i chcę dopracować ten ogródek wtedy, kiedy one już wyrosną. Będę tutaj sobie przyjdę po prostu kiedyś już bez was i to tutaj fajnie wykończę. Starałam się dopasować tutaj jakoś te choinki, <laughs> jak widzicie, trochę się z tym bawiłam, bo ciągle mi coś nie pasowało. Tą choinkę tutaj starałam się tak ustawić, żeby mi nie wchodziła w dom i w końcu jakoś mi się to udało tak ustawić, żeby było dobrze. No i teraz ten las przed domem starałam się jakoś odwzorować. O, kod trzeba było wpisać oczywiście. No i teraz już dekoracja i zajmowanie się roślinnością, czyli standard na naszych wszystkich parcelach. Tutaj posadziłam im takie krzaki lawendy, dlatego że pomyślałam, że fajnie by było, gdyby przy domu takich uzdrowicielek fajnie pachniało lawendą i ziołami. Tak, moja wyobraźnia, <laughs> ale wyobraźnia jest bardzo potrzebna, szczególnie w tym wyzwaniu. Tu mi dalej nie pasowało, szukałam innych, ale ostatecznie stwierdziłam, że tak jest okej, chyba. Tak. No i teraz dekoracja kwiatów, oczywiście jak zawsze. Musi być kolorowo. Szczególnie, że starałam się odwzorować to, że ten dom jest w lesie, więc roślinności musiało być dość dużo. Mam nadzieję, że Dom Uzdrowicielek się Wam spodobał. Jeśli się Wam spodobał, to pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Pamiętajcie, żeby zajrzeć na Facebooka, na bloga i na Instagrama, linki macie w opisie. Pamiętajcie, że spis modów, z których skorzystałam, prędzej czy później znajdzie się na blogu. Zapraszam Was na pokaz screenów jak zawsze i do usłyszenia w następnych odcinkach. Pa, pa!